Temu lat jedenaście ukazał się w Szwecji album przedstawiający rozmaite przedmioty pochodzenia polskiego, które znajdują się w królewskiej zbrojowni w Sztokholmie. Są to bezcenne zbroje, tarcze, przepiękne hełmy, buzdygany, chorągwie, siodła, obrazy, puchary, przybory liturgiczne, a wszystko przeważnie pochodzi z lupu. Skarby te wywiózł z Polski Karol Gustaw, obłupiwszy nasz kraj ze wszystkiego, co mógł. Był to zaś, wedle wyrażenia hetmana Czarnieckiego, rozbójnik świata. Album, o którym na wstępie wspomniałem, wydany został z tekstem w dwóch językach, szwedzkim i polskim. Obejmuje zaś tylko znikomą część zdobyczy wojennej wywiezionej przez Karola Gustawa. Reszty należy szukać po zamkach szwedzkich, po rozmaitych archiwach, muzeach, kościołach czy bibliotekach. Wywieźli z Polski nawet tak trudne do transportu przedmioty jak posadzki, jak marmurowe kolumny. Gdyby mogli, wywieźliby nawet ziemię. Celem wyprawy Karola Gustawa było nieco innego, tylko rabunek, z czym wcale się nie krył. Bezpośrednio przed wojną powiedział: za pomocą żelaza, którego nam natura nie poskąpiła, możemy zaopatrzyć się w złoto. Szwecja była biedna, Polska raczej bogata. Szwecja potrzebowała wojny, Polska za wszelką cenę pragnęła pokoju. Karol Gustaw miał olbrzymie zastępy żołnierzy, którzy po wojnie trzydziestoletniej wrócili z Niemiec i domagali się żołdu. Polska nie miała wojska. Karol Gustaw chciał zatrudnić swych żołnierzy, bo stawali się z każdym dniem coraz bardziej niebezpieczni dla samej Szwecji. Tylko wojna mogła utrzymać ich w ryzach. Tylko wojna mogła rozładować tę groźną siłę, którą Polacy z dawien dawna lekceważyli. Na sto lat przed potopem pisze Mikołaj Rej. O Szwedzie tam nie umiem mówić, bom nie bywał na morzu, nie chcę śledzi łowić. Po czym dodaje, lecz słyszę też tam ludek nie bardzo ćwiczony, nikczemny, a plugawy, słychać na wsze strony. Gdy Zygmunt trzeci wybierał się do Szwecji, kpiono z tej wyprawy w Polsce, mówiąc, że król jedzie po śledzie, a poeta Wespazjan Kochowski, choć pod Gnieznem w bitwie ze Szwedami ranę ciężką otrzymał, przecie wyraża się o nich pogardliwie, zwąc ich knechtami z śledzierodnej krainy. Lecz na przekór tym złośliwym uwagom wojsko szwedzkie było najlepsze w całej Europie. Gdy zaś zaczęli grasować po Polsce, zmieniła się opinia i przestano ich lekceważyć.
Pamiętnikarz Pasek mówi o nich jako o charakternikach i twierdzi z najlepszą wiarą, że umieją zaprząc do wszelakich robót samego diabła. W całym królestwie szwedzkim diablami tam robią, jako niewolnikami w Turczech i co im każą, to czynić muszą. Żaden inwentarz i żaden katalog nie wymienia pewnej zdobyczy, którą wywieźli z naszego kraju srodzy, unurzani po łokcie we krwi, okrutni wojownicy Karola Gustawa. Jakaż to dziwna rzecz, że ci zbóje pokochali naszą piosenkę, że weszło im w ucho wiele motywów ludowych, które ponowo wywarły wielki wpływ na muzykę szwedzką. Spodobał się im także nasz taniec i stał się niejako ich lupem. No, to im darujemy. Paląc, mordując, lupiąc, zasmakowali w naszej pieśni i w naszym tańcu. Razem ze skarbami, ze złotem, z bezcennymi dziełami sztuki przejechała z Polski przez Bałtyk do Szwecji nasza muzyka. Jeden z najbardziej popularnych po dziś dzień tańców szwedzkich zwie się Polska, a jego rytm nie tylko przypomina Mazura, ale jest niemal identyczny. Dziwnemu przeobrażeniu uległ ten naród i jego żołnierz, który dzisiaj żyje w warunkach fantastycznych, wręcz niewiarygodnych. Oto, gdy rekrut szwedzki, otrzymawszy przepustkę, wraca do koszar w nocy, dyżurny ma obowiązek przynieść mu do łóżka filiżankę gorącej kawy. Uważacie państwo? Kawusia, gorąca kawa. Tak to wygląda dzisiaj. A przed trzystu laty żołnierze szwedzcy byli postrachem środkowej Europy. Dzisiejsza pogawędka obejmuje smutny albo nawet zgoła brzydki, upiorny rozdział historii naszego kraju. Polska jest w stanie rozkładu, który może najlepiej zilustruje pozornie drobny, ale bardzo charakterystyczny przykład. Podczas posiedzenia Sejmu doszło do bójki, albo nawet dosłownie do mordobicia. Stało się to nie w korytarzu, nie na podworcu, ale w izbie poselskiej, a patrzył na tę scenę Senat, co gorsza musiał na nią patrzeć król.
Starosta nowotarski Krasiński najpierw dobył szabli na posła Lasockiego, następnie sklął go w okropnych słowach i uderzył w twarz przy królu. I pomyślmy, że ten Sejm otwarł kaznodzieja nadworny, ojciec Karwat, cytując proroka Izajasza: Podnieś się, Jeruzalem, która piła z ręki pańskiej kielich gniewu jego aż do dnia uśpienia. I nie masz, kto by cię podparł ze wszystkich synów, któreś spłodziła. Istotnie był to jakby dzień uśpienia. Polska, nie widząc niebezpieczeństwa najazdu szwedzkiego, spała snem spokojnym, o obronie wcale nie myśląc. Ale ów kaznodzieja, ojciec Karwat, zakończył swą orację innym, a wróżebnym cytatem. Gdy ustanie pomoc ludzka, nadejdzie pomoc boska. Nadeszła. Późno, ale nadeszła. Na tronie szwedzkim siedzi rozbójnik świata, człowiek straszny, nie znający żadnych skrupułów, ambitny, tyran, podczas gdy na tronie polskim siedzi władca neurastenik, zmiennik, pozbawiony woli i charakteru, ba, gotowy zdradzić własny kraj i sprzedać go Szwedom. Przed Karolem Gustawem drżą ze strachu najwyżsi dostojnicy państwa. Karol Gustaw kopie ich i bije, a równocześnie króla polskiego nie tylko nikt z jego poddanych nie szanuje, ale każdy nim gardzi, każdy go nienawidzi. Sytuacja w przededniu potopu jest taka, że minister kurfirsta, bacznie śledzący rozwój wypadków, określa ją słowami: o ile ludzki rozum obliczyć zdoła, Polacy są zgubieni i my z nimi, jeśli ze Szwedami nie pójdziemy. Kurfirst wybrał to drugie. Przepuścił wojska szwedzkie przez swoje ziemię i przeszedł na stronę Karola Gustawa, jak na stronę Karola Gustawa przeszło wielu Polaków i Litwinów bez oddania jednego strzału. Lojalnie postąpił jedynie Gdańsk, wiedząc, czem dla niego pachnie zwycięstwo Szwedów. Z pomocą przyszli Tatarzy, a Turcy zachowali neutralność. Ale razem ze Szwedami uderzyli na Polskę Moskale i Kozacy, i Rakoczy, i Kurfirst. Położenie Polski maluje w sposób tragiczny list miecznika litewskiego Jerzego Tyzenhausa, który na krótko przed najazdem szwedzkim agituje przeciwko jakimkolwiek podatkom, uważając, że właściwie szkoda pieniędzy na obronę w samym założeniu beznadziejną.
Na żadne podatki nie zezwalajcie. Damy mało, nie pomoże. Dać ile trzeba, nie możemy. A choćbyśmy dali, co niepodobna, ojczyzny nie uratujem. Wreszcie z podatków naszych ledwie połowa idzie na żołd. Reszta ginie między poborcami, arendarzami, Żydami. Lecz jest w tym okropnym dokumencie pewien szczegół, który warto przytoczyć. Świadczy bowiem, że mimo wszystko jego autor widział w narodzie siłę moralną. Wolał bowiem niesłuszna wyciskać krew i pot z chłopów naszych, lada jako szafować i tuczyć nie wiedzieć kogo. Jeśli ratować ojczyznę, sami do boju skoczyć możem, ale wszyscy idźmy. Gdyśmy już zabrnęli w te rzeczy tak niewypowiedzianie bolesne, trza nam brnąć dalej. Współczesny, znakomity satyryk i zarazem znakomity zdrajca Krzysztof Opaliński pisze wiersz pod tytułem Na ogolocone ściany w obronę. I w tym wierszu wyraża opinię, że Polska trzyma się tylko cudem. Porównuje nasz kraj do blazna, mówiąc: zgola tak sobie z nami Bóg więc zwykł poczynać, jako który pan z blaznem. Gdy blazna opadną chłopięta, jeden go w zad uszczypnie, drugi go zakole, gdzie najgorzej. Błazen się opędza, cierpliwie pan słucha. Tak Pan Bóg czasem czeka, aż nieprzyjaciele do woli się ucieszą, zewsząd obracając mizerną naszą Polskę. Dopiero gdy nazbyt naprzykrzą się i ony, i jemu samemu, zawoła ciszej. Otóż na tę mizerną, pogrążoną w zupełnej anarchii Polskę idzie rozbójnik świata, korsarz, lupieżca. To jakby wyprawa myśliwska z nagonką moskiewsko-kozacko-siedmiogrodzko-pruską. Karol Gustaw idzie na pewniaka. Wywiad szwedzki działa znakomicie i Karol Gustaw wie wszystko, co wiedzieć chce. Wywiad polski śpi do ostatniej chwili. Nie Polacy, ale kurfürst pruski pierwszy donosi do Warszawy, że Szwedzi są już w drodze, że wojna jest rzeczą nieuniknioną. Potop zalewa całą Polskę, od brzegów Bałtyku aż po Kraków, ba, aż po Tatry. Kraków. Gdy Karol Gustaw zwiedzał katedrę wawelską, przewodnikiem jego był ksiądz Starowolski, który wskazawszy grób Łokietka rzekł: Ten ci jest król polski, którego losy przeciwne po trzykroć tron opuszczać zmuszały. Wrócił nań jednak i królem naszym umarł. Wierzę, odpowiedział Szwed, ale za to wasz Jan Kazimierz, któregom orężem swoim z tronu spędził, już nań z pewnością nie wróci. Ksiądz Starowolski, proroczym okiem przewidując bieg wypadków, odparł: Fortuna zmienna, Bóg cudowny. Nie minął rok, a Jan Kazimierz znalazł się w Krakowie. Karol Gustaw znalazł się w Szwecji.